Witamy wszystkich serdecznie. Dwie duże marki w branży fitness, czyli Kuźnia Zdrowia i KierunekTrener, organizują dla Was specjalną akcję, w której jako trenerzy personalni możecie polecać catering dietetyczny swoim klientom, a przez to wprowadzić dodatkową wartość do swoich usług. Jest to przede wszystkim pomoc w budowaniu Waszej marki, ale również w doradzeniu podopiecznym w odpowiednim wyborze cateringu, ponieważ na tym szerokim rynku, jaki dzisiaj jest dostępny, jeżeli chodzi o catering czy inne usługi fitness, klient często się gubi, czy też podopieczny i należałoby mu solidnie doradzić. Także jeżeli Ty spróbujesz tego cateringu i ocenisz go jako odpowiedni, dobrej jakości, także spodoba Ci się, to możesz również pomóc swoim podopiecznym, polecać go, przez to budować swoją markę, a także generować dodatkowy dochód. Jeżeli chodzi o warunki dołączenia do tego programu, żeby z nami współpracować, przedstawię je dla Ciebie Bartek.
Tak, dokładnie tak. Warunki są bardzo fajne i myślę, że urozmaicają Waszą ofertę jako trenerów personalnych, czy też dietetyków, bo to też do nich jest skierowany ten program partnerski. Zacznę od tego, że na początku tego roku 2021 rozszerzyliśmy ilość lokalizacji i obecnie docieramy z cateringiem Kuźni Zdrowia do 750 lokalizacji w Polsce. Jest to w sumie 8 rejonów, czyli w sumie, co rozumiem przez rejony, chodzi o województwa. Całą listę zasięgu można znaleźć na stronie kuznizdrowia.pl, do której już teraz odsyłam. A jeżeli chodzi o warunki zarobkowe dla Państwa, jako trenerów personalnych, czy też dietetyków właśnie, przedstawię się to w sposób następujący, czyli jako Państwo mogą polecić catering Kuźni Zdrowia swoim podopiecznym, wtedy mają przy pierwszym wariancie Państwo 10% wartości każdego zamówienia, jakie wykona klient przez panel Kuźni Zdrowia. Tak. Druga opcja jest taka, że mogą Państwo przekazać kod rabatowy w wysokości 5%. Wtedy 5% tej wartości zamówienia wpływa na Państwa konto, a 5% wartości ma dodatkowo klient na swoje konto. Trzecia opcja jest taka, że możecie przekazać kod rabatowy w wysokości 10% klientowi i wtedy klient ma 10%, Państwo nie mają wtedy nic wymienialnego w tym momencie, ale budują i tak jakby relację Państwo ze swoim klientem. Wtedy klient czuje się bardziej dowartościowany, zadbany i tak dalej. Jeżeli chodzi o wymienialność, mogą Państwo tu wymienić na przede wszystkim gotówkę lub po prostu na przykład jeden dzień zestawu cateringu, czy tam na więcej ilości dni, w zależności od tego, ile uzbiera się tam po prostu z tych zamówień miesięcznie, tak? Dodatkowo, jeżeli chodzi o zgłoszenia do takiego cateringu i do tego programu partnerskiego, są trzy proste drogi. Pierwsza z nich to kontakt mailowy, druga opcja to kontakt telefoniczny, a trzecia to poprzez kontakt na fanpage'u Kuźni Zdrowia.
Jeżeli chodzi o kontakt mailowy i telefon, to wszystko podamy w opisie pod tym filmikiem na kanale naszym YouTube'owskim, więc odsyłam tam od razu do przeglądnięcia tego. Dodam jeszcze, że Kuźnia Zdrowia obecnie oferuje 10 wariantów diety, więc można to dopasować zarówno dla takich codziennych korzystających, czyli rozumiem tutaj wersję standard, light, jak i na przykład bardziej specyficzne, czyli dietę ketogeniczną, wegetariańską, paleo, czy też dietę bez laktozy i bez glutenu.
Tak, no to właściwie wszystko. Bartek dokładnie wytłumaczył ze wszystkimi szczegółami, jak się zgłosić, jakie są warunki, także wszystkie dane kontaktowe znajdziesz w opisie i zapraszamy naprawdę serdecznie do takiej współpracy. Nic nie tracisz, a możesz zyskać, a przede wszystkim Twoi podopieczni mogą na tym zyskać, bo to jest najważniejsze, że będziesz im pomagał, pomagała lepiej.
Ja jeszcze dodam na sam koniec, że przygotowaliśmy specjalne banery graficzne dostosowane do Instagrama i Facebooka z indywidualnymi kodami rabatowymi, które mogą Państwo opublikować w postach i na story, co też umożliwi dotarcie do większej ilości potencjalnych klientów, którzy mogą z Państwa kodów skorzystać i tym samym rozszerzyć mogą Państwo po prostu swoje działania w internecie jako trenerzy personalni i dietetycy. W razie dodatkowych pytań zachęcamy do zamieszczania komentarzy pod tym filmikiem na YouTubie. My się żegnamy. Cześć!
Cześć!